Nie wstydź się, przyjdź przywitać się z dziewczynką małą, co się tęczą zwie. Ona w różne kolory lubi stroić się i każdego dnia coś nowego wynajdzie. Czerwień, żółć, fiolet, biel, zieleń, róż też kolorami są. Tak wiele kolorów, które zna i dlatego tęcza na imię ma. Dlatego tęcza na imię ma. Kolorowa tęcza. Cóż za cudowny dzień. Który kolor tęcza dziś wybierze? Dziś będzie dzień niebieskiego. Niebieski. Tęcza chce wziąć coś niebieskiego na dzisiejszą wycieczkę na plażę. Która rzecz jest niebieska w pudełku tęczy? Czy balon jest niebieski? Nie, balon jest szary. Czy filiżanka jest niebieska? Nie, filiżanka jest brązowa. Czy wiaderko jest niebieskie? Nie, wiaderko jest żółte. Czy kwiatek jest niebieski? Tak, kwiatek jest niebieski. Witaj, witaj! To ja, dziadek Pędzel. Dla mojej wnuczki malować już pędzę. Każdego koloru użyję dziś tu. Namaluję wszystko, a ty tylko spójrz. Tutaj jest płótno, pędzel, paleta. Jakiego obrazu tęcza dziś się doczeka? Niebieski obraz, tęcza szepnęła. Niebieski obraz i się uśmiechnęła. Niebieski obraz dla małej tęczy. Niebieski obraz, dziadek ci go wręczy. Niebieski obraz dla małej tęczy. Niebieski obraz, dziadek ci go wręczy.
Tęcza idzie z dziadkiem do parku. Tęcza jest bardzo zdziwiona, że tyle niebieskich rzeczy widać dookoła. Niebo jest niebieskie. Kwiatki są niebieskie. Niebieski ptaszek. Strach na wróble w niebieskich spodniach, niebieskim płaszczu i niebieskim kapeluszu. Teraz strach na wróble ma niebieski kwiatek. Niebieskie jezioro i niebieska rzeka. Którą łódkę wybierze tęcza? Niebieską łódkę. Tęczy podoba się w parku, jest tam wspaniale. Dziadek wiosłuje w niebieskiej łódce w upale, wyciąga niebieską kartkę, a następnie zaczyna ją zginać i składać przepięknie. Co to będzie, tęcza doczekać się nie może. To niebieska łódka będzie płynąć po jeziorze. Na niebieskim jeziorze co za piękny widok. Duża łódka i mała łódka razem sobie płyną. Czyż to nie cudowne, cóż za piękny dzień. Kolorowy świat, gdzie bawimy się. Białe chmury, niebieskie niebo, czerwone kwiaty, ale żółte też. Motyl jest szary, a trawa zielona, a buzia słońca uśmiecha się. Czyż to nie cudowne, cóż za piękny dzień. Kolorowy świat, gdzie bawimy się.